Dzień dobry, jest poniedziałek, 26 kwietnia, minęła godzina 14. Marcin Mańka, zapraszam do Studia Lotto. Zanim rozpoczniemy losowania, chciałbym zachęcić Państwa do gry w Kaskadę, szczególnie że wystarczą drobne, bo los Kaskady kosztuje tylko 2 zł, za to wygrać można aż 125 razy więcej, czyli 250 tysięcy złotych. W tym miesiącu takie pieniądze dzięki Kaskadzie trafiły już do dwóch graczy w Bytomiu oraz w Warszawie, a w sumie od początku roku aż do 7. Jedna z tych wygranych padła na lotto.pl. Okazja na pierwsze w tym tygodniu ćwierć miliona złotych w Kaskadzie już za chwilę. Zapraszam Państwa na losowania, a na koniec programu podam wynik superszansy. W Multi Multi dwa razy dziennie do wygrania jest aż 25 milionów złotych. Jedyne, co trzeba zrobić, to wytypować 10 liczb z 80 oraz postawić na grę z plusem za dziesięciokrotną stawkę. Życzę Państwu wysokich wygranych i zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 48, 74, 33, 70, 50, 17, 61, 37, 67, 65, 4, 6, 13, 75, 45, 19, 49, 23, 47, 72. Liczba 72 jest plusem.
Największa w tym miesiącu szóstka w Lotto trafiła się w Płocku i była warta ponad 13 milionów 800 tysięcy złotych. Za to jutro w Lotto do wygrania może być nawet 11 milionów złotych. Jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to będzie również szansa na zdobycie miliona złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Żeby wygrać ćwierć miliona złotych w kaskadzie, trzeba mieć szczęście w losowaniu 12 liczb, czyli wszystkie je odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Tego Państwu życzę i zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 10, 17, 16, 8, 7, 19, 11, 1, 22, 3, 5, 18. W tym miesiącu powitaliśmy kolejnego milionera w Eurojackpot z wygraną wartą ponad 1 000 000 złotych. W najbliższym losowaniu Eurojackpot do wygrania będzie 155 milionów złotych. Żeby grać o te miliony, wystarczy wytypować 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 10. Zachęcam Państwa do gry i trzymam kciuki za wygrane. W zdrapkach do drapnięcia są nawet 2 miliony złotych. W zdrapce pudełko czekoladek do zdobycia jest 6 wygranych po 135 tysięcy złotych oraz wiele innych wygranych niższych stopni, np. 5 po 5 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 9 milionów 900 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Za chwilę podam Państwu pierwszy dziś wylosowany numer Superszansy. Najpierw jednak przypomnę, jakie liczby padły w losowaniach Multi, Multi oraz Kaskady. Zacznę od Multi Multi. 48, 74, 33, 70, 50, 17, 61, 37, 67, 65, 4, 6, 13, 75, 45, 19, 49, 23, 47, 72. Liczba 72 jest plusem. Najwyższa wygrana w kaskadzie to ćwierć miliona złotych. Żeby ją zdobyć, trzeba było mieć szczęście w losowaniu takich liczb.
10, 17, 16, 8, 7, 19, 11, 1, 22, 3, 5, 18. Na kuponach wybranych gier Lotto znajdą Państwo numer superszansy utworzony z 7 cyfr z zakresu od 0 do 9. Wystarczy go aktywować, żeby dać sobie możliwość wygrania aż 2 milionów złotych. Aktywacja kosztuje tylko 2 złote. W pierwszym dziś losowaniu superszansy padły następujące cyfry: 8, 9, 8, 6, 7, 9, 6. Gratuluję wygranych. Kolejny numer superszansy poznamy w wieczornym studiu Lotto. Grając w gry Lotto Online, tak samo jak w punktach Lotto, mogą Państwo grać na wiele losowań. Można też subskrybować kupony wybranych gier Lotto i być w grze aż do ukończenia subskrypcji. W gry Lotto przez internet gra już ponad 500 000 osób. Warto do nich dołączyć. W popołudniowym studiu Lotto to wszystko, ale widzimy się już za kilka godzin w wieczornym studiu Lotto. Zapraszam na godzinę 21:50, a wieczorne losowania można obejrzeć m.in. na antenie TVP3. Dziękuję i do zobaczenia.
Życie jest pełne wielkich chwil. Mogą się rodzić z czegoś małego, być jednym gestem, porywać miliony. Są ciszą, skupieniem i łzami szczęścia. Są czymś, na co totalizator sportowy z dumą ma wpływ. Już od 65 lat przeżywamy wielkie chwile razem z Totalizatorem Sportowym, największym mecenasem sportu i kultury w Polsce.